I dalsza część zadania, czyli tutaj było minus razy minus będzie plus, czyli wynik będzie dodatni. Tak? Wynik będzie dodatni. I teraz już sobie dzielę same liczby, czyli dziewięćdziesiąt podzielić na trzydzieści to jest trzy, czyli wynik będzie plus trzy. I przykład C, pierwszy. Minus dwa razy trzy razy minus dziewięć. Zanim będę wymnażać, to yy, ustalę znak. Pierwsza liczba jest ujemna, potem mnożę przez druga jest dodatnia i trzecia jest ujemna. W jaki sposób? Mogę sobie zrobić tak, że minus i minus da nam plus, z tych dwóch minusów będę miała plus i tu zostaje jeszcze jeden plus. Plus razy plus, czyli wynik dodatni. Więc wynik będzie dodatni i teraz mogę wymnażać. Na przykład dwa razy trzy jest sześć i sześć razy dziewięć jest pięćdziesiąt cztery na plusie. Tak? I to są takie pomocnicze działania do ustalenia znaku. I na przykład jeszcze trzeci wspólnie zrobimy dwadzieścia podzielić na minus pięć i dzielone na minus dwa. Z dzieleniem. Kochani, czyli na początek ust może przy dzieleniu to najpierw trzeba zrobić od lewej do prawej po kolei, czyli będę wykonywać to działanie. dwadzieścia dzielone na minus pięć. Pierwszą rzeczą ustalam znak. Plus dzielone na minus. Plus podzielić na minus, to wynik będzie dodatnia dzielona przez ujemną, wynik będzie ujemny, czyli ustaliłam znak, że będzie minus i dwadzieścia podzielę na pięć, czyli cztery. Czyli na razie mam minus cztery. Dzielone i drugą liczbę przepisuję. No i teraz znowu, żeby to obliczyć, to mam, ustalam znak minus dzielone na minus. Minus podzielić na minus, wynik dodatni, czyli plus. I cztery dzielone na dwa jest dwa. Przykład D. Oczywiście te, które opuszczamy, zrobicie sobie samodzielnie w zeszycie po kolei. Minus osiem do potęgi drugiej. Przypomnijmy sobie, do potęgi drugiej, to znaczy dwa razy przez siebie wymnażamy, nie że razy dwa, tylko liczba minus osiem pomnożona razy minus osiem.
I ustalamy znak minus razy minus da nam plus, czyli wynik będzie dodatni. I teraz już wymnażam tylko te liczby. osiem razy osiem, sześćdziesiąt cztery. Drugi przykład mamy minus dwa do potęgi trzeciej. Mam trzykrotnie wymnożyć minus dwa. Minus dwa razy minus dwa razy minus dwa. Trzy razy przez siebie wymnożyć. Czyli minus, ustalamy najpierw znak. Minus razy minus razy minus. Mam trzy minusy. Minus razy minus razy minus. Z dwóch minusów powstanie plus. No i razy ten minus, to mamy plus i minus da nam minus, czyli wynik będzie ujemny. Zawsze zresztą, jeśli podnoszę liczbę nieujemną do potęg nieparzystych, czyli trzy, pięć i tak dalej, to będzie wynik ujemny, a gdy podnoszę liczbę ujemną do potęg parzystych, wynik będzie dodatni. Czyli do nieparzystej, czyli będzie ujemny i wymnażam. dwa razy dwa jest cztery i cztery razy dwa osiem. Czyli mamy ósemkę, czyli minus osiem. No i tak z pozostałymi przykładami. Do wykonania macie jeszcze ćwiczenia na stronie sto jedenastej i sto dwunastej. Strona sto jedenasta. Tu w zadaniu pierwszym zmień, zamień mnożenie na dodawanie oblicz. Możecie to zamienić, ale możecie normalnie wymnożyć. Plus razy minus da nam minus i siedem razy trzy, dwadzieścia jeden. pięć, y, ustalamy najpierw znak minus razy plus da nam minus i liczby dopiero wymnażamy. Tak samo tutaj w tym zadaniu tylko macie znak, czyli minusowa razy minusowa daje dodatnią. Dodatnia razy ujemna, tylko znaki wstawiacie tutaj, tak? Tutaj w zadaniu czwartym to samo, najpierw ustalacie znak, a potem y, obliczacie dopiero już same liczby. Spróbujcie tu piąte. Jest podane dwadzieścia trzy razy dziewiętnaście, że wynosi czterysta trzydzieści siedem i tylko, czyli będzie się tu pojawiało czterysta trzydzieści siedem, ale z różnymi znakami. Tu były dwie dodatnie, więc tu jest dodatnia. Ale tu jest ujemna razy dodatnią, czyli minus i ten wynik, czyli czterysta trzydzieści siedem. Czyli tutaj uwzględniacie tylko y, te minusy, czyli wstaw-, jaki znak będzie, a wynik tak naprawdę samą liczbę przepisujecie.
Yy, tutaj zadanie kolejne, szóste ze strony dwieście dwanaście. Mamy jaką liczbę pomnożyć razy minus cztery, żeby otrzymać czterdzieści cztery. Jeśli by nie patrzeć na znaki, to cztery razy jedenaście jest czterdzieści cztery. A teraz mamy wynik ujemny, czyli minus razy plus da nam minus. jedenaście razy ile, żeby było siedemdziesiąt siedem? Razy siedem, ale plus razy plus dałoby nam plus, a my mamy minus, czyli sprawdzimy, plus razy minus da nam minus, czyli musi być minus siedem. Co zrobić, żeby otrzymać zero? Mnożymy przez zero. zero razy cokolwiek to będzie zero. No i pozostałe przykłady tak samo. Spróbujcie samodzielnie. Tutaj w zadaniu siódmym najpierw sobie możecie dwie wymnożyć, ustalić znak po kolei, tak jak robiliśmy na kartce. Zadanie, czyli tu na przykład w podpunkcie B, minus sześć razy minus sześć, ustalamy najpierw znak. Minus razy minus da nam plus, czyli plus. jeden razy sześć, sześć, czyli mamy plus sześć razy minus cztery. No i teraz dopiero, czyli możecie gdzieś na kartce ewentualnie dodatkowej, w zeszycie najlepiej, jeśli Wam się tu nie wmieści. Plus razy minus da nam minus i sześć razy cztery, dwadzieścia cztery, czyli wynik minus dwadzieścia cztery mamy w podpunkcie B. Tak? Albo sobie sumujemy, ile mamy dodatnich, ile ujemnych. Raz, dwa, dwie ujemne, czyli minus i minus da nam plus razy plus, czyli wynik będzie dodatni i liczby wymnażamy. Na przykład tu raz, dwa, trzy, trzy ujemne, czyli minus razy minus da nam plus, plus razy minus ujemna, czyli wynik będzie na przykład ujemny. Zadanie ósme. Ćwiczenie. Uzupełnij tabelkę. siedem razy trzy, dwadzieścia jeden. Minus siedem razy trzy, najpierw ustalamy znak. Minus razy plus da nam minus i trzy razy siedem, dwadzieścia jeden. A tu w drugą stronę oczywiście dzielenie dwadzieścia cztery podzielić na trzy. Najpierw ustalamy znak. Minus dzielone na plus, wynik będzie ujemny i dwadzieścia cztery podzielić na trzy, osiem. Tak? A tutaj normalne dzielenie już bez tabelki. Tak samo dziewiąte, najpierw ustalacie znak, potem obliczacie. I w zadaniu dziesiątym to samo, pięćdziesiąt sześć podzielić na ile, żeby wyszło minus osiem. Tak się zastanawiacie, na pewno tu musi być minus siedem. Tak? siedem razy osiem jest pięćdziesiąt sześć. Gruszki lecą w sadzie, gruszki trzeba zjeść. siedem razy osiem jest pięćdziesiąt sześć. To jest ten wierszyk, pamiętacie. Tak? I no teraz tutaj.
Odwrotnością dzielenia jest mnożenie, czyli jak wymnożymy wynik razy minus dwa, czyli będzie minus dwadzieścia cztery, podzielimy na minus dwa, będzie dwanaście. No i pozostałe spróbujcie samodzielnie. Dziękuję.